W trzecim odcinku programu Z książką w fotelu ogłosiliśmy konkurs skierowany do naszych widzów z Czarnego i ze Szczecinka oraz do czytelników Biblioteki Czarnieńskiego Centrum Kultury. Dziś przypominamy pytania konkursowe.
Pierwsze pytanie brzmi: w jakich dwóch powieściach występuje bibliotekarz? Drugie pytanie. Podaj tytuły dwóch książek prezentowanych w programie, w których to tytułach pojawiło się słowo lalki. Trzecie pytanie brzmi: jak brzmi tytuł trzeciego tomu sagi o rodzinie Dollanganger? Te pytania znajdą Państwo na stronie tvczarne pod adresem www.tvczarne.pl, a także na stronie Biblioteki w Czarnem pod adresem www.cck.czarne.pl oraz w samej bibliotece. Odpowiedzi na te pytania należy kierować na adres elektroniczny Biblioteki w Czarnem pod adresem biblioteka czarne, pisane razem małymi literami, @o2.pl, a także bezpośrednio tu do nas, do biblioteki. Na odpowiedzi na te pytania czekamy do 5 maja, to jest poniedziałek, do godziny 18. Dla zwycięzców przewidzieliśmy nagrody książkowe.
Serdecznie zachęcamy do udziału w konkursie, zwłaszcza że czasu zostało już naprawdę niewiele.